Nie myślę o sobie, że jestem artystą nowych mediów, tak? Że jestem artystą, który jakoś jest określony przez to, że używa internetu, no bo wszyscy używamy internetu. Mówić w tym momencie o kimś, że jest artystą nowych mediów, to tak jakby powiedzieć, że jest artystą, który posługuje się prądem elektrycznym. Przez dłuższy czas zajmowałem się malowaniem takich tak zwanych surrealistycznych obrazów. No i to był jakiś tam fajny, myślę, etap mojej twórczości. Malowałem głównie ze zdjęć, inspirowałem się jakimiś takimi zupełnie zwykłymi fragmentami codzienności. Nie powiedziałbym, że to było surrealistyczne, bo to było tak mówione w tym czasie, że to jest surrealizm. Ja postrzegałem to bardziej jako robienie takiego po prostu malarstwa. Po prostu malarstwa w znaczeniu bardziej modernistycznym, czyli że nie wiem, znajduję w gazecie jakieś fajne zdjęcie i maluję z tego zdjęcia, ale nie było jakoś moim programowym celem to, żeby to było jakoś odwołujące się do podświadomości, do wyobraźni, do jakichś takich rzeczy. Bo chodziło o robienie fajnego malarstwa, które działa z po prostu plastycznymi środkami, stricte formalnymi i jest interesujące na tej płaszczyźnie. Miałem taki moment, kiedy rzeczywiście próbowałem przegiąć tą technikę malowania, czyli malowałem obraz młotkiem, naklejałem różne rzeczy na to płótno, robiłem jakieś takie fakturowe, straszne struktury przypominające takie bardzo, powiedzmy, bardzo złe polskie malarstwo abstrakcyjne lat 70. Płótna były rozdzierane, dziurawione, przyszywane do nich były jakieś rzeczy, jakiś klej. Pamiętam, że kupowałem też jakieś takie media malarskie w sklepach plastycznych w rodzaju efekt kryształów i właśnie tego typu jakieś efekciarskie zagrywki stosowałem. Także no to chyba była też taka rzecz, że chciałem jakby możliwie czerpać dużo z estetyki złych obrazów, z estetyki złej sztuki. Razem z Pawłem Śliwińskim zaczęliśmy robić coś takiego, co nazywało się Herostrates Gallery, czyli była to galeria reprezentująca nieistniejących artystów. Wymyślaliśmy tych artystów, wymyślaliśmy ich biografię, wymyślaliśmy ich pracę. Te prace robiliśmy w postaci kolaży czy jakiejś grafiki 3D, uprawdopodobniając to i robiąc taką sytuację, w której robiliśmy poniekąd taki portret sztuki współczesnej. Czyli staraliśmy się troszeczkę uchwycić styl, międzynarodowy styl sztuki współczesnej. To jak się robi sztukę, czy też robiło właśnie te 2-3 lata temu. No i pokazać takich przeciętnych, dobrych artystów, których pracę moglibyśmy zobaczyć na jakimś biennale czy na jakiejś zbiorowej wystawie. Sztukę nie najgorszą, zdecydowanie niewybitną też. Warto zaznaczyć, że to nie było czysto krytyczne, tylko to też było trochę autorefleksyjne, to też było trochę o nas, bo wiele z tych prac, które tam zrobiliśmy, to były prace, które w jakimś tam stopniu nam się podobały.
Artists have unconsciously traded their freedom for the promise to be loved, admired, and noticed.
Trochę równolegle, a trochę później zacząłem z kolei z Pawłem Sysiakiem pracować nad takim tworem, który nazwaliśmy Billy Gallery, czyli nad pomysłem stworzenia internetowej galerii sztuki alternatywnej wobec obowiązującego jakby obiegu sztuki, sposobu dystrybucji, ekonomicznych zależności sztuki.
A quick question. Would you rather be like your neighbor or completely different? How art works. Attention, this film is serious. Please do not take it ironically.
To jest taka 12-minutowa animacja, która tłumaczy mechanizmy funkcjonowania sztuki współczesnej, ale też tłumaczy różne dole i niedole, opowiada o dolach i niedolach współczesnego artysty, który w tym systemie jakoś próbuje egzystować. No i też w ramach Billy była taka wystawa zbiorowa pod tytułem What Really Matters. No i to było kilkanaście filmów odpowiadających na tytułowe pytanie, próbujących tak z grubej rury i na poważnie zmierzyć się z takim absolutnie podstawowym pytaniem, no co naprawdę się liczy.
Musimy tak wytrzymać jakoś przez minutę i potem
Od takiego podejścia, że będąc tym malarzem, czy właśnie później na kontrze, będąc, tak jak powiedziałaś, artystą nowych mediów, cały czas w jakiś tam sposób definiowałem się przez to, przez narzędzia, których używam. A teraz mam wrażenie, że dochodzę do takiego momentu, kiedy po prostu nie potrzebuję takiej definicji, nie potrzebuję się w ten sposób określać. Na pewien czas kompletnie zrezygnowałem z malarstwa, to znaczy zupełnie to odrzuciłem. W tej chwili, no nie wiem, w tym roku zrobiłem dwa obrazy w sumie, z których jestem zadowolony, ale nie powiedziałbym, żebym do tego malarstwa wracał. Ale ogólny skutek jakby tych zmian był bardziej taki, że jakoś mocno rozszerzyłem sobie, mam wrażenie, paletę możliwości.